Cześć i czołem. Macie coś takiego, że rano kiedy wchodzicie na warsztat, oczywiście obowiązkowo kawusia w ręku, mijacie piłę i kątem oka zauważacie obraz nędzy i rozpaczy, czyli zalegające za piłą ścinki i obrzyny. Ja mam tak prawie codziennie, wkurza mnie to już straszliwie i postanowiłem w końcu, że coś z tym zrobię. I pomysł mam na to taki, że wykonam do piły dodatkowy blat, wetnę w nim otwór, zrobię również kosz, który później pod tym blatem umieszczę. Dzięki czemu na bieżąco, kiedy będę pracował na pilarce, te wszystkie ścinki, obrzyny tam trafią, co za tym idzie, zwiększy mi się komfort, zwiększy mi się porządek na warsztacie, zwiększy mi się bezpieczeństwo na e, pracy na pilarce. A na tym wszystkim najbardziej mi zależy. Także słuchajcie, materiał jest już za mną, stoi, yy, przygotowany do obróbki, z niego będę starał się wykonać wszystkie elementy, ale najpierw skończę kawę, a później wezmę się za heblowanie, a na końcu poskładamy te wszystkie puzzle. No i zobaczymy, jak to wyszło. Także zapraszam na film. Mam nadzieję, że nie będzie jak w piosence. Rycz, mały rycz, bo gwoździa nie wyjąłeś. No ale cóż, szkoda mi było tej kantówki, by wrzucić ją po prostu w opał. Tym bardziej, że mam problem w Trójmieście, nie znam miejsc, gdzie mogę kupić tarcicę iglastą w formie właśnie takich kantówek. Więc jeżeli ktoś ma taką wiedzę, będę wdzięczny za podanie jakichś informacji, namiarów pod filmem. Robakami też się nie przejmuję, ze względu na to, że zostały one w sposób humanitarny już usunięte z tego drewna. Także słuchajcie, ja się biorę za, za wyrównanie materiału, bo trochę, bo trochę jego jest. No i później będziemy ciąć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Materiał mam już przygotowany do tego, żeby móc pracować z nim na grubościówce. Pokażę tylko migawki ze swoich prac. Nie będę pokazywał wielokrotności tych samych czynności, czyli jak puszczam cały materiał przez strugarkę, później przez grubościówkę. Nie ma to najmniejszego sensu. Chyba że ktoś ma taki fetysz i lubi, lubi oglądać stojącego faceta przy strugarce, ale wydaje mi się, że tak nie jest. Więc ja się biorę za grubościówkę, a później widzimy się na pile.
Miałbym pytanie do osób, które mnie oglądają, bo jestem ciekaw waszej opinii. Ilu z was podchodzi do tematu cięcia tak jak ja, że do każdego jego rodzaju mam osobną tarczę tnącą, czyli do wzdłużnego, poprzecznego, no i sklejki i wiórówki mam osobną tarczę do tego i zakładam tarczę względem materiału, który będę ciął, względem cięcia, jakiego będę, jakie będę wykonywał, po prostu zakładam dedykowaną do tego tarczę. Jestem ciekaw, jak wy to robicie. Czy macie jedną tarczę uniwersalną i tniecie wszystko jak leci, tarcza, tarcza jest już powiedzmy w jakiś sposób zużyta, dajecie do ostrzenia, a jeżeli nie ma czego ostrzyć, to wymieniacie. Czy faktycznie podchodzicie do tematu tak jak ja, każda tarcza i zmieniacie je, bo powiem wam, że jednego dnia to się tak tutaj nazmieniałem jak głupi i w końcu zacząłem się zastanawiać nad sensownością posiadania tylu tarcz. Chociaż ostatnio widziałem, że na Facebooku Felder wrzucił reklamę tego EasyLocka, który straszliwie ułatwia w ich pilarkach wymianę tarczy, no ale koszty, koszty tej zabawki są dosyć duże, więc na dzień dzisiejszy jeszcze, jeszcze bym się chyba na to nie szarpnął, bo mam tutaj więcej wydatków. No ale mniejsza z tym, jestem ciekaw po prostu waszej opinii, czy, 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 czy stosujecie każdą tarczę do każdego do rodzaju cięcia, czy macie jedną tarczę uniwersalną, ewentualnie tarczę uniwersalną plus tarczę do, do, do wiórówki. Także jak możecie, to pokomentujcie pod filmem.
Na dzisiaj to już koniec, bo chciałbym Was prosić o wsparcie. Wsparcie dla jednego z youtuberów, a konkretnie chodzi o Johnego z amerykańskie triki z Ameryki. Uległ on niefortunnemu wypadkowi na swoim warsztacie i jego sytuacja pokazuje, że wystarczy czas i nieprzewidziane zdarzenie, żeby każdy z nas mógł takiemu wypadkowi ulec. W takich momentach nie warto być Januszem, warto się wspierać, więc jeżeli możecie, wesprzyjcie go dobrym słowem w komentarzu. Jeżeli ktoś ma ochotę inaczej go wesprzeć, o tym wszystkim mówi sam Johnny. Link do jego filmu w opisie tego filmu, także wpadnijcie, zerknijcie, wesprzyjcie. Ja się teraz już z Wami żegnam, jak zawsze życząc Wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam, trzymajcie się, hej.